Dzień dobry. Dziś chciałabym skierować kilka słów do nauczycieli kończących staż na stopień nauczyciela dyplomowanego. Powiem Wam dzisiaj, czym różni się sprawozdanie od opisu i analizy, ponieważ bardzo często mylicie te dwa pojęcia. Zaczniemy od sprawozdania. Tak jak wiecie, sprawozdanie musicie napisać na zakończenie stażu i oddać je w terminie 7 dni od dnia jego zakończenia, czyli od dnia zakończenia stażu dyrektorowi. Dyrektor sprawdza sprawozdanie, zatwierdza i następnie kopia tego sprawozdania jest dołączona do dokumentacji, którą składacie w kuratorium. Dołączacie tę kopię sprawozdania do wniosku o podjęcie postępowania kwalifikacyjnego. Dokładnie taki dokument, jaki złożyliście dyrektorowi. Jak ten dokument powinien wyglądać? Sprawozdanie, jak sama nazwa mówi, jest z planu rozwoju zawodowego, a więc odnosicie się w tym dokumencie do tego, co zrealizowaliście w trakcie swojego stażu. Więc technicznie najpierw piszecie konkretne wymaganie, potem kolejne wymagania, bierzecie swój plan rozwoju i w tym planie sprawdzacie, jakie zadania zaplanowaliście, jakie działania do poszczególnych wymagań i opisujecie te działania. Sprawozdanie jest czymś konkretnym. Opisujemy w nim tylko to, co mogliśmy zaobserwować, fakty. Czyli jeżeli opisujecie na przykład konkurs, to piszecie, jaki był jego temat, kiedy się odbył, czy zorganizowaliście ten konkurs, czy byliście współorganizatorami takiego konkursu, jaki był jego cel, jaka tematyka, do kogo był kierowany. Możecie napisać, ile prac wpłynęło na konkurs. I to tyle, same konkrety. Bardzo często zdarza się tak, że piszecie w nagłówku sprawozdanie, potem jest napisane wymaganie, a pod tym wymaganiem opis, dodajecie opis i analiza. My w komisji nie możemy się zorientować, czy to jest opis i analiza, czy to jest sprawozdanie. Sprawozdanie jest osobnym dokumentem i opis i analiza też. Nie może być w dokumencie, który ma tytuł sprawozdanie, dodatkowego podtytułu opis i analiza. Nie. Sprawozdanie jest sprawozdaniem. Opis i analizę przygotowujecie dopiero do komisji kwalifikacyjnej, czyli sprawozdanie oddajecie dyrektorowi i zapominacie o nim, kopię dołączacie do wniosku o podjęcie postępowania kwalifikacyjnego, natomiast opis i analizę przygotowujecie tylko i wyłącznie dla komisji. Dyrektor nie musi widzieć tych dokumentów. Do wniosku musicie dołączyć opis i analizę dwóch wymagań.
Są cztery wymagania na stopień nauczyciela dyplomowanego. 1, 2, 3 i w czwartym A, B, C, D. Przygotowując opis i analizę, musicie wybrać jedno wymaganie z tych 1, 2, 3 i jedno z wymagania czwartego, albo A, albo B, albo C, albo D. Czyli opisujemy dwa wymagania. Często mnie też pytacie, czy mogą być w opisie i analizie opisane te same działania, które są w sprawozdaniu. Nie tylko mogą, ale i muszą być opisane, ponieważ opis i analiza odnosi się do tego, co jest w sprawozdaniu. Czyli jeżeli wybierzecie sobie na przykład dzielenie się wiedzą z innymi nauczycielami, to będzie to samo w sprawozdaniu, to samo będzie w opisie i analizie, te same fakty. Natomiast opis i analiza jest czymś szerszym niż sprawozdanie. Przeczytam też definicję PWN-u. Co to jest? Analiza to jest rozpatrywanie jakiegoś problemu, zjawiska z różnych stron w celu jego zrozumienia lub wyjaśnienia. Opis to jest taki dokument, w którym opisywane są jakieś osoby, przedmioty, zjawiska, sytuacje, opisywanie czegoś. Jeżeli w sprawozdaniu mówimy tylko o faktach, to tutaj w opisie i analizie możecie opisać to, czego nie można było bezpośrednio zaobserwować. Czyli tutaj odnosicie się do swojej motywacji, do tego, dlaczego jakieś działanie zostało podjęte, czym się kierowaliście, jakie były Wasze wrażenia, jakie odczucia, jakie były opinie innych osób. Przy konkursie na przykład możecie napisać, czy te prace, które wpłynęły, były interesujące. Jeżeli na jakiejś uroczystości macie zaproszonych gości, możecie napisać, jakie były opinie gości na temat tego wydarzenia, w którym uczestniczyli. Czyli już nie tylko fakty, ale też jakieś subiektywne oceny, opisy, wasza motywacja. Od tej motywacji najlepiej zacząć opis i analizę. Na przykład jeśli będziecie opisywać, powiedzmy, konkurs fotograficzny, to napiszecie, dlaczego zdecydowaliście się na zorganizowanie takiego konkursu, dlaczego właśnie taka tematyka, dlaczego ona jest istotna z waszego punktu widzenia, dlaczego jest Wam bliska. Czyli ten opis i analiza jest czymś szerszym, takim rozpatrywaniem waszych podjętych przez Was działań z różnych punktów widzenia. I pamiętajcie, zarówno w sprawozdaniu, jak i w opisie i analizie opisujecie te same działania, które podejmowaliście. W sprawozdaniu konkretnie podajecie czas, miejsce, nazwę, Natomiast w opisie i analizie dodatkowe informacje. Zarówno w sprawozdaniu, jak i w opisie i analizie muszą na zakończenie tych działań być podane efekty dla nauczyciela i dla szkoły. Tak jak już mówiłam wcześniej w różnych innych moich nagraniach, to, że nie ma tam efektów dla ucznia czy dla dziecka, oznacza, że powinny one się mieścić w tych efektach dla szkoły. Czyli szkołę rozumiemy tutaj jako instytucję, ale też jako społeczność, czyli co to dało dzieciom czy uczniom waszym. Moja taka rada, jeżeli chcecie, aby dobrze wypaść na komisji, to zachęcam, żeby już teraz zacząć pisanie sprawozdania. Dlaczego? Dlatego, że nauczyciel, który będzie stawał do egzaminu na stopień nauczyciela mianowanego, może przed komisją zaprezentować swoje działania, opowiedzieć o nich. Natomiast Wy będziecie oceniani tylko i wyłącznie na podstawie tego, co komisja przeczyta w Waszej dokumentacji. Owszem, możecie zaprezentować jedno wymaganie ustnie przed komisją, ale jest to niewiele w porównaniu z tym, ile działań podejmowaliście. Dlatego zachęcam, żeby przyłożyć się do sprawozdania, już teraz zacząć je pisać, żeby potem już po zakończeniu stażu skupić się tylko na opisie i analizie, dlatego że tego czasu nie będzie zbyt dużo. Zachęcam Was, żebyście zainteresowali się sprawozdaniami, takimi schematami sprawozdania na stopień nauczyciela dyplomowanego, które znajdziecie na mojej stronie. Link do tych sprawozdań podam Wam w opisie tego filmu. Natomiast zachęcam też do udziału w szkoleniu, w kursie online, który będę prowadziła 18 lutego. Informacje znajdziecie też na mojej stronie www.lepszastrona.edu.pl. Tam można się zapisywać, a link do tego szkolenia podam też w opisie przy tym filmie. Zachęcam, na tym szkoleniu podam Wam również dużo więcej informacji na temat tego, jakie wymagania wybrać do opisu i analizy, które wymaganie wybrać do zaprezentowania przed komisją, jakich pytań możecie spodziewać się podczas komisji. Także myślę, że tutaj odpowiem na wszystkie pytania, rozwieję wszelkie Wasze wątpliwości. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia.